Znajdujemy się teraz na drodze królewskiej i jedziemy z Wadi Rum do Petry, do Wadi Musa. Już mamy hotel zarezerwowany. Ze mną jest fatalnie, kompletnie, totalnie fatalnie. Ale staramy się nie poddawać i liczymy, że jednak pozbieramy się i będziemy w stanie po prostu zrealizować dalsze plany podróży. Jakkolwiek by tu się nie jechało, to są tylko takie widoki. Pustynie, kamienie po prostu. I tutaj jest jeszcze troszeczkę zieleni. Jakieś tam krzaczki, nie krzaczki. A czasami to jest po prostu sam piach. Ale aczkolwiek nie taki pustynny, jakiś wydmy czy coś, ale takie kamienie po prostu i tylko taki piach. Drugi podobno, wedle znaków, jakie tu są napisane, to jest drugi najlepszy widok podobno na świecie, jeżeli chodzi o Petrę. Natomiast odnoszę wrażenie, że Petra to jest taki jakby park narodowy, bo ta cała świątynia znajduje się w Petrze, czyli w takim kanionie, który wydaje mi się, że gdzieś w tym momencie oglądamy. Też takie zaskoczenie, że bardzo wielu, wielu nas zaprasza na przykład, że tak jak tutaj pan, zaprasza nas, że możemy sobie wejść na dach, że są najlepsze zdjęcia i pewnie może i byśmy weszli, ale obawiamy się, że może się to wiązać z jakimś tam później herbatką, dodatkowym kosztem, naciąganiem i tak dalej. Dlatego rezygnujemy, ale już któryś raz z rzędu się spotkałem, że rozmawiam z Jolą i od razu ludzie wiedzą, że jesteśmy z Polski i od razu mówią typu bardzo dobrze, tak, tak, dziękuję, proszę, dzień dobry. Więc Świadczy to o tym, że naprawdę musi się tu spora Polonia przerzucać, skoro ludzie się nawet pofatygowali do tego, żeby się kilku słów nauczyć i zawsze tym błysnąć.
Tam jest taki fajny meczet.
No więc ogólnie jesteśmy w Wadi Musa przy Petrze. Cały dzień dzisiaj praktycznie przespałem, z uwagi na to, że wczoraj bardzo mało spałem w nocy, gdyż no oglądałem gwiazdy, ciągle wychodziłem. Do tego jeszcze choróbsko, nie za dobrze się czuję. No i przede wszystkim to są straszne upały, mimo że jesteśmy na wysokości ponad tysiąca metrów. Jest to około trzydziestu stopni było za dnia, a tu słońce naprawdę daje ostro popalić. Ale słońce powoli zachodzi, jest więcej cienia, więc mówię, a mieliśmy pojechać sobie do Małej Petry, natomiast po prostu yy, wkrótce jest zamknięcie, więc nie ma sensu jechania. A natomiast, natomiast po prostu idziemy sobie trochę po mieście połazić. Tak naprawdę nie do końca nawet nie wiem, nie wiem, co tu nagrywać, bo jak tak się chodzi po tym mieście i po wszystkich innych miastach, no to no, kurczę, no, są sklepiki, no po prostu sklepiki, asortymenty, no.
Wszystko podobne bardzo.
Yy, muszę powiedzieć też, że troszeczkę tak dzisiaj obydwojga nas nie smaczyło, gdyż yy, wybierając hotel, oczywiście wiadomo, kierowałem się opiniami. Wybierając hotel, zobaczyłem, że było mnóstwo Polaków w tym hotelu. No i nawet przybywając do tego hotelu, wpisując się na listę, wpisując się na listę, zobaczyłem, że albo są, albo na pewno od wczoraj byli co najmniej dwie osoby z Polski, plus możliwe, że jacyś ludzie. <clears throat> No ja gościu się mnie zapytał, skąd jestem, no to mówię, że z Polski. I on nagle wypalił, a wódka. Tak naprawdę myśleliśmy o tym, nie bardzo mi się chce wierzyć, że to za mną to są groby i że są po prostu tylko tak se poukładane, poustawiane. Chyba że tutaj na tym wzgórzu też coś takiego jest. Trochę głupio mi tak jest nagrywać, bo może to być źle odebrane. Ale jeżeli to naprawdę jest jakiś cmentarz i to są jakieś groby, bez cmentarza, tylko po prostu tak na wzgórzu, a na to wychodzi, no to, no to przyznam sobie szczerze, że jestem totalnie, totalnie, totalnie w szoku i nawet nie wiem, jak się do tego odnieść. Po prostu murek, kawałek wzgórza.
Jestem w szoku. Witamy, mamy wtorek. Coś, co jest piękne, to to, że turystyka jeszcze nie funkcjonuje tak jak w takim wymiarze, w jakim wcześniej. I dopiero Jordania chyba, ale nie jestem pewny, niedawno się otworzyła. I powoduje to, że jesteśmy tutaj przed ósmą i parkingi są prawie puste, darmowe. A co znów czytałem też, gdy szukałem i zbierałem różne informacje, to ludzie tu, jak przyjeżdżali o szóstej rano, to już dosłownie był problem ze znalezieniem miejsca, ponieważ po prostu wszystkie te parkingi tutaj darmowe dookoła były po prostu już pozajmowane. Natomiast już od samego początku widać różne, bo są to pozostałości po dawnym ludu bizantyjskim. Później to doczytam, bo nie chcę strzelić gafy, ale już widać poszczególne jakby jaskinie, poszczególne tutaj w tym momencie formacje skalne, które w jakikolwiek sposób odgrywały role mieszkalne dla tamtejszej publiczności, yy, dla tamtejszej ludności.
Jola, tam można wejść chyba. No bo nie ma żadnego zakazu. Próbujemy, czy ktoś zwróci uwagę. A tu sobie Beduini śpią. Raczej Jordańczycy. Jest pomazane. Przyznam szczerze, że jestem zaskoczony, bo lekka komercja może i jednak tu jest. Natomiast nie chcę przechwalić za bardzo. Jedyne, co mi się tutaj mega totalnie podoba i nie tylko mnie, bo nawet Jola też na to zwróciła uwagę, co jest dziwne, że tu z reguły jak powiesz nie, to po prostu wiesz, ktoś ci mówi życzę miłego dnia, pyta się ciebie raz, nie biegnie za tobą, nie gada, nie zbija sceny, wiesz, nie stara się po prostu, wiesz, na siłę ci życia utrudnić, że nawet, wiesz, głupio ci jest wejść do sklepu, bo domyślisz się, że po prostu, wiesz, ktoś ci będzie chciał wszystko wciskać, wiesz, i później jeszcze będzie wybiegał za tobą ze sklepu i tak dalej. Tu po prostu ktoś się ciebie pyta, czy coś ci pomóc lub czy jesteś czymś zainteresowany. Mówisz nie, tylko oglądam. Okej, jakby co, daj mi znać. Życzę miłego dnia, nara.
Czyli oczywiście następni trzymają, bo aż czuć tutaj. Trzymają tutaj osiołki, śpią i czekają każdego dnia na kolejnych turystów. Więc zrobili sobie tak naprawdę rzecz biorąc z tego swoje, swoje lokum. No, wali strasznie właśnie donkey shit. O, teraz będzie na pewno kawałek, w którym będziemy szli w słońcu. Wyszliśmy z kanionu. Nawet nie wiem, co mam powiedzieć.
Bo to jest kolejna droga przez mękę. W zasadzie nie jest trudna, ale po prostu nasza kondycja jest tak słaba. Nie chodzi o chodzenie, tylko o podchodzenie pod górę. I słońce. Słońce, które po prostu daje się tak we znaki i tak wysusza, że mamy dwie butelki, a jesteśmy w połowie drogi do świątyni i po prostu co trochę robimy postoje. No jest w naszym przypadku to naprawdę słabe. Zero kondycji. Zero. Trzeba zacząć po prostu chodzić na siłownię, na bieżnię. Czym człowiek starszy, tym bardziej leniwy. A to cały czas tam na górę.
Nie mam pewności, ale to jest bodajże grobowiec, a tam dalej jest właśnie Pałac Królewski. Jola pewnie odpoczywa. A my znajdujemy się prawdopodobnie w grobowcu King's Tomb, czyli królewski grobowiec. Prawdopodobnie wszystko są malowidła i to jest specjalnie...
No moim zdaniem to jest taki kamień poukładany.
No to na górze jest tylko kamień.
Tak.
No nie bardzo mi się...
To jest taki różny rodzaj kamienia. Oni to sprzedają właśnie.
I, i sufit też jest pomalowany, tak uważasz?
Nie, tak, to nie jest syf pomalowany.
Raczej właśnie naturalny. Nie wierzę w to.
Naturalny.
Nie wierzę w to.
A to czarne to jest od paleniska może.
Naprawdę nie chce mi się w to wierzyć, ale poczytamy i zobaczymy.
No zobacz, dotknij to sobie.
Właśnie czasami trzeba brać siły na zamiary. I dla Joli akurat już tutaj było przegięcie, bo ręce puchną od ciśnienia i od wysiłku. A ja jeszcze tylko spróbuję tak z daleka jeszcze nagrać ten Pałac Królewski. I w dzisiejszym dniu już tylko wracamy z powrotem, bo naprawdę Dostaliśmy trochę w kość i obstawiam, że jutro mogę mieć problemy z łydkami. Natomiast yy, słońce, pogoda, masakra. No, no, thank you.
You wanna buy?
No, no, thank you.
You from where?
Bolanda.
Poland.
Yes.
Biscuit. Biscuit.
No, no, thank you. Thank you very much.
Not not touch me. Not, not touch me.
I, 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 I don't wanna touch you. Give me a piece. I wanna record, okay?
Yeah, take your time. But not allowed to make for me picture. Mamma mia! Excuse me, you have smoke?
No. You want something?
No, no.
No to.
Okay, what's happened? Speak slowly, slowly. I'm not come to you.
Okay.
Okay, this my place, you know? You have respect to me, my friend.
Okay. I respect you, but, but I wanna be alone.
Okay. Not allowed.
Please
No picture here. It's my place, you know?
give me a I K card.
Uh, my card uh, and my cave. Come, I show you.
Okay.
Come. Please, okay?
I respect this place, I respect you, and you respect me.
Speak.
Leave me alone.
Uh, close the, uh, wait.
Leave me alone, please.
Close the video and I speak with you, okay?
Please leave me alone.
Okay, speak slowly, my friend, okay?
I speak slowly to you.
Uh, okay.
Leave me alone, please.
I leave you alone, but no look to me, okay?
Okay.
Okay.
Go.
Okay, this is my place.
Okay, I respect you.
Okay.
I respect the place.
Uh, five minutes here and go.
No więc gościu podniósł mi ciśnienie strasznie, bo chciał mi coś sprzedać. No tak naprawdę rzecz biorąc, zaczyna tutaj jakieś wojaże robić, kopa dostanie zaraz i się skończy pieprzenie. Natomiast tu mamy w tym momencie skarbiec, raczej pałac chyba prawdopodobnie królewski. Tutaj nie wiem dokładnie, jak to na chwilę obecną, jak to funkcjonowało. Natomiast wydaje mi się, że Pałac Królewski, kurczę pieczone, nie ma żadnych jakby dalszych tutaj części, ani niczego. Jest to przepiękne po prostu, całe takie majestatyczne i wygląda to fenomenalnie. Naprawdę bardzo pięknie, bardzo niesamowicie.
Leave me alone. Leave me alone.
Yeah.
Yeah, I know speak with you, okay?
Up sugar, up down. But someone, excuse me, I'm from China. I go to all country, you know, and I know history for people. Okay? No look behind you. My care and my place. And fuck police, all police in my deck.
Hmm. Co za idiota. Po prostu. No nie chciałem nic od niego kupić i... A, szkoda gadać. No, no, thank you.
Najlepiej zachowana, tak? Jakby świątynia.